Cześć kochani, witajcie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać album przygotowany jako inspirację dla Scrapcesoriów. Jest to album na takiej nieregularnej bazie. Ona chyba się nazywa Chmurka. W każdym razie mamy tutaj 6 kart. 3 są w kształcie chmurki, potem mamy taką kuleczkę, gwiazdkę i księżyc. Album jest zbindowany na takich metalowych kółeczkach. Na każdym kółeczku jest gnieciuch. Właściwie to jest ta wstążka Old Fashion Ribbon. I jeszcze taki sznureczek, który też przewija się przez cały ten album. Wykorzystałam tutaj dwie kolekcje. Jest to kolekcja Baby Joy i druga kolekcja jest Little Cuties. Wymieszałam je ze sobą i różnych tekturek oraz przede wszystkim moduły albumowe. Zaraz Wam pokażę, jakie moduły tutaj wykorzystałam. Po kolei. Pierwsza karta to jest właśnie księżyc. Tutaj jest to taka jakby okładka, można powiedzieć. Dlatego tylko ułożyłam kompozycję z wyciętych elementów i podniosłam na piankach tutaj tekturkę z takim słodkim misiakiem z gwiazdką, bo akurat mi pasowało do całej kolekcji. Pierwsza strona to jest metryczka. Jest to odbity stempel i podniesiony na piankach elementy właśnie wycięte z kolekcji. Album pomieści zdjęcia wielkości 7,5 na 10 i tutaj mamy właśnie matę na zdjęcie i świetny stempel, który możecie kupić w Scrapcesoriach, który nam zinformuje, gdzie można wkleić zdjęcie. Te stemple są w dwóch wariantach do wyboru. Ja mam akurat ten i bardzo jestem z niego zadowolona, bardzo mi się podoba. I tutaj jest tekturka. Oczywiście te wszystkie elementy nie są podklejone do końca, więc jeżeli mielibyście zdjęcie, to można je podsunąć pod elementy, które zachodzą na maty. I tutaj mamy właśnie w kształcie gwiazdki. Następny to mamy taką książeczkę z napisem maluszek i tutaj jest takie trzymadełko wykorzystane. I to się otwiera i zamyka na magnes. Mamy miejsce na dwa zdjęcia. I za tym jest taguś. I to też jest scrapcesoriowy element, który bardzo fajnie mi tutaj do tagów pasuje, bo mamy kółeczko i miejsce na to, żeby zaczepić sznureczek. Na następnej stronie też mamy książeczkę, ale tym razem zamykaną na takie zamknięcie banerkowe.
I tutaj nam się otwiera w ten sposób miejsce na dwa zdjęcia. To zapięcie potuszowałam distressem. Następna strona to mata. Oczywiście to jest podniesione z napisem Słodkich Snów. I tutaj już zaczynamy chmurki. I tutaj użyłam takiego zapięcia, takiej opaski, która wygląda w ten sposób. Otwiera nam się i chowa w sobie wodospad. Mieszałam tutaj białe kolory z takimi kremowymi, żeby nie było tak monotonnie. I tutaj właśnie możemy sobie za te taby podnosić i oglądać, a pod spodem mamy kieszonkę, w której są dwa malutkie tagi. Można coś na nich zapisać. Ta opaska jest bigowana tutaj na grubość, dlatego można spokojnie ją wykorzystać właśnie do przytrzymania wodospadu albo jakichś innych klapek, bo pomieści, nawet jeżeli dojdą zdjęcia, to pomieści w sobie. O, źle zapięłam. Ok. I tylko tutaj mamy ozdobę z elementów do wycięcia. Następny element to jest taka podwójna kieszonka. Ona jest tutaj ozdobiona też elementami do wycięcia, ale na spodzie mamy matę wyciąganą właśnie za taba. Z następnej kieszonki wyciągamy takiego tagusia i kolejny element to jest właśnie taki większy tab z kółeczkiem. I następny taguś wykończony już tym takim, które mogliście widzieć wcześniej, przez które przeciągałam sznureczek. Także możliwości tu jest naprawdę sporo. Kolejna strona to mata na zdjęcie z taką tekturką z bodziaczkami i elementami wyciętymi z kolekcji. Następnie mamy książeczkę zamykaną, wodospad zamykany na rzep. Tutaj mamy umiejscowione rzepy i pomieści nam kolejne zdjęcia. Smoczusiem zamykamy. I ostatnia już strona to jest harmonijka. Jak widzicie, tutaj zamknięcia są, te sznureczki, końcówki sznureczków są zabezpieczone takimi kółeczkami. To też jest element, który znajdziecie w Scrapcesoriach i otwiera nam się w tę stronę Oraz tutaj w tę stronę. Za tą harmonijką jest jeszcze miejsce na taką kartę, taga. Można sobie coś zapisać, ewentualnie wkleić jeszcze mniejsze zdjęcie. I zawiązujemy. Dzięki tym zabezpieczeniom żadna wstążka ani sznurek nie będą nam się na końcu rozwarstwiać. I na ostatniej stronie mamy już tylko ozdobny papier przyklejony. I tak wygląda cały albumik właśnie na takiej nieregularnej bazie. Jest to albumik chmurka. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Oczywiście wszystkie produkty użyte podlinkuję Wam tutaj w opisie do tego filmu. I dajcie znać, czy lubicie takie niestandardowe formy albumowe. Do zobaczenia, kochani. Pa, pa, pa.